Twój układ odpornościowy po 50-tce naprawdę reaguje na to, co robisz zaraz po przebudzeniu. Jedno śniadanie może być jak codzienna tarcza ochronna, albo przeciwnie, jak wyłącznik, który zostawia organizm bez energii i odporności na cały dzień. W tym filmie pokażę Ci, dlaczego właśnie poranek decyduje o sile Twojej odporności, co konkretnie ją wzmacnia i jak drobne nawyki mogą zrobić większą różnicę niż suplementy z reklam. Dowiesz się, jak działa odporność po 50-tce, dlaczego jelita są jej centrum, jak proste śniadanie z białkiem i błonnikiem potrafi uspokoić stan zapalny i ustabilizować cukier oraz dlaczego witamina D, cynk, sen i ruch odgrywają w tym procesie ogromną rolę. Nie będzie tu pustych teorii, tylko rzeczy, które możesz wprowadzić już jutro, we własnej kuchni. Jeśli obejrzysz ten odcinek do końca, zrozumiesz, jak wzmocnić odporność bez leków i drogich preparatów, po prostu przez to, jak zaczynasz dzień. A do tego poczujesz różnicę w energii, koncentracji i tym, jak rzadko łapiesz infekcje. Zaczynamy od tego, jak naprawdę działa odporność po 50-tce. Po 50-tce układ odpornościowy nadal działa, ale robi to wolniej i mniej precyzyjnie. To tak jakby armia, która kiedyś reagowała błyskawicznie, teraz potrzebowała trochę więcej czasu na mobilizację. Z wiekiem spada liczba świeżych limfocytów, a komórki odpornościowe stają się mniej czujne. Organizm dłużej walczy z infekcją, a stany zapalne potrafią utrzymywać się tygodniami. Dlatego po przeziębieniu często zostaje długie zmęczenie, kaszel czy senność. Dochodzi do tego gorsza regeneracja i mniejsza produkcja kolagenu, a to osłabia barierę skóry, śluzówek i jelit. W efekcie wirusy i bakterie mają łatwiejszy dostęp. Ale dobra wiadomość jest taka, że odporność wciąż da się trenować. Wystarczy zapewnić jej to, czego potrzebuje. Stały rytm dnia, dobry sen, nawodnienie i odpowiednie paliwo o poranku. Bo właśnie śniadanie to pierwszy sygnał, który mówi ciału: zaczynamy dzień, czas działać. Większość ludzi nie wie, że aż 70% komórek odpornościowych znajduje się w jelitach. To właśnie tam zaczyna się walka o twoje zdrowie. Jelita działają jak straż graniczna, przepuszczają to, co potrzebne i blokują to, co szkodliwe. Kiedy ich bariera jest szczelna i mikrobiota działa prawidłowo, układ odpornościowy pracuje spokojnie i skutecznie. Ale gdy jelita są rozregulowane przez stres, słabą dietę, brak błonnika czy antybiotyki, odporność zaczyna się gubić. Ciało reaguje na każdy drobiazg, a stany zapalne stają się codziennością. Dlatego to, co zjadasz rano, ma ogromne znaczenie. Śniadanie bogate w błonnik i naturalne produkty fermentowane to sygnał. Tu jest porządek, można działać spokojnie. Dobre bakterie w jelitach produkują substancje, które dosłownie uspokajają układ odpornościowy. Dzięki temu mniej chorujesz, a jeśli już coś cię złapie, organizm szybciej się regeneruje. Jelita to twój wewnętrzny taran przeciw infekcjom, ale trzeba je codziennie zasilać właściwym paliwem. To, co zjesz w pierwszych godzinach dnia, potrafi ustawić cały metabolizm i pracę układu odpornościowego na resztę dnia. Białko i błonnik to duet, który działa jak spokojny start dla organizmu.
Białko to budulec dla przeciwciał i komórek odpornościowych. Bez niego ciało nie ma z czego naprawiać tkanek ani walczyć z infekcjami. Z kolei błonnik to pożywka dla bakterii jelitowych, które produkują związki wzmacniające barierę jelitową i hamujące stan zapalny. Kiedy zaczynasz dzień od białka, np. jajek, jogurtu, twarogu lub owsianki z orzechami, poziom cukru we krwi pozostaje stabilny. To oznacza mniej skoków insuliny, mniej senności i mniej rozregulowanego kortyzolu, czyli hormonu stresu, który w nadmiarze osłabia odporność. Dodaj do tego porcję warzyw lub owoców i masz śniadanie, które naprawdę pracuje dla twojego zdrowia. Jedno takie śniadanie nie zdziała cudów, ale codzienny nawyk już po kilku tygodniach daje zauważalne efekty. Nie każdy tłuszcz to wróg, wręcz przeciwnie, niektóre są kluczowe dla silnego układu odpornościowego, bo pomagają tworzyć błony komórkowe, z których powstają nowe komórki odporności. Najcenniejsze to tłuszcze nienasycone, zwłaszcza omega-3, które znajdziesz w tłustych rybach, siemieniu lnianym, orzechach włoskich i oleju rzepakowym lub lnianym. One działają jak naturalny wyciszacz stanów zapalnych i wspierają serce. Z drugiej strony warto ograniczyć tłuszcze trans i te z wysoko przetworzonych produktów, fast foodów, gotowych ciast czy smażonych przekąsek. One podbijają stan zapalny i osłabiają odporność, nawet jeśli reszta diety wygląda dobrze. Zamiast całkowicie rezygnować z tłuszczu, wybieraj mądrzej. Kilka orzechów do owsianki, łyżka oliwy do warzyw, ryba 2 razy w tygodniu. Małe decyzje zrobione codziennie sprawiają, że układ odpornościowy działa spokojniej i skuteczniej. Zanim zjesz pierwszy kęs, twoje ciało już działa. I to, co zrobisz w ciągu pierwszych 30 minut po przebudzeniu, może wzmocnić albo osłabić odporność. Zacznij od najprostszej rzeczy. Wypij szklankę wody. Po nocy organizm jest odwodniony, a bez odpowiedniej ilości płynów komórki odpornościowe działają wolniej. Następnie otwórz okno lub wyjdź na chwilę na balkon. Światło dzienne to sygnał dla mózgu. Dzień się zaczął, czas uruchomić metabolizm i rytm hormonów, które wpływają na odporność. Dodaj do tego kilka minut lekkiego ruchu. Wystarczy parę przysiadów przy krześle, krótki spacer po mieszkaniu lub kilka głębokich oddechów przy otwartym oknie. Dopiero potem zjedz śniadanie z białkiem, błonnikiem i zdrowymi tłuszczami. Ta prosta sekwencja woda, światło, ruch, śniadanie to naturalny włącznik odporności. Zajmuje 10 minut, a uruchamia procesy, które działają przez cały dzień. Wzmacnianie odporności nie wymaga rewolucji w kuchni. Wystarczy kilka prostych zamian, które naprawdę robią różnicę. Zamiast słodkich płatków z mlekiem, wybierz owsiankę z orzechami i jogurtem naturalnym. Błonnik i probiotyki zrobią swoje. Jeśli do tej pory jadłeś białe pieczywo, zamień je na pełnoziarniste i dodaj coś białkowego, na przykład jajka lub pastę z tuńczyka. Zamiast szklanki soku sięgnij po cały owoc. Błonnik spowolni wchłanianie cukru i dostarczy witamin. Dla fanów kawy nie rezygnuj, ale wypij ją po śniadaniu, nie przed. Kofeina na pusty żołądek podnosi kortyzol, a ten hormon w nadmiarze osłabia odporność.
Jeśli lubisz coś słodkiego rano, spróbuj naturalnego miodu, ale w małej ilości i najlepiej jako dodatek do owsianki czy herbaty. Małe zmiany, które nic nie kosztują, ale budują realną tarczę ochronną. Wielu ludzi po 50 mówi: rano nie mam apetytu. I to wcale nie lenistwo żołądka, tylko sygnał od organizmu. Zazwyczaj to efekt zbyt późnej, ciężkiej kolacji lub niedosypiania. Jeśli kładziesz się po 23 i jesz o 21, ciało nie ma kiedy spokojnie odpocząć, więc rano wciąż trawi noc. Spróbuj przez tydzień zjeść kolację godzinę wcześniej i ogranicz ciężkostrawne dania. Już po kilku dniach poranny głód zacznie wracać. Jeśli nadal nie masz ochoty na pełne śniadanie, wystarczy mały krok. Pół miski kefiru z owocami i garść płatków, albo kromka pełnoziarnistego chleba z pastą jajeczną. To wystarczający sygnał dla metabolizmu, że dzień się zaczyna. Gdy organizm dostanie rytm, głód wróci naturalnie. Najważniejsze to nie pomijać śniadania całkowicie, bo wtedy spada energia i ciało przez resztę dnia działa na rezerwie. Nie zobaczysz tego od razu w lustrze, ale ciało daje jasne sygnały, że układ odpornościowy działa coraz lepiej. Po pierwsze, rzadziej łapiesz infekcje, a jeśli już się pojawią, przechodzisz je łagodniej i szybciej wracasz do formy. Po drugie, masz więcej energii rano, nie potrzebujesz drzemki po śniadaniu i łatwiej ci się skoncentrować. Skóra wygląda zdrowiej, sen staje się głębszy, a trawienie spokojniejsze. Warto też obserwować drobne rzeczy. Mniejszy apetyt na słodycze, stabilniejszy cukier, lepszy nastrój. To znak, że mikrobiota jelitowa działa jak należy, a hormony stresu przestają szaleć. Jeśli chcesz mieć pewność, możesz zrobić proste badania: witaminę D, morfologię i poziom CRP. Ich wyniki często potwierdzają to, co już czujesz. Prawdziwa odporność to nie tylko brak choroby, ale energia, jasny umysł i dobre samopoczucie każdego dnia. Odporność po 50 nie zależy od cudownych suplementów, tylko od codziennych, prostych wyborów. To, jak zaczynasz dzień, ma ogromne znaczenie. Szklanka wody po przebudzeniu, chwila światła dziennego, odrobina ruchu i śniadanie z białkiem, błonnikiem i zdrowymi tłuszczami. Te cztery kroki uruchamiają ciało, stabilizują cukier i włączają odporność. Jeśli dodasz do tego regularny sen i spokojniejsze wieczory, organizm w kilka tygodni potrafi odzyskać równowagę. Zrób więc mały test. Przez 14 dni stosuj poranną rutynę z tego filmu. Zapisz, jak się czujesz, ile masz energii, jak śpisz, czy rzadziej czujesz zmęczenie. Potem wróć do tego nagrania i daj znać w komentarzu, co się zmieniło. Jeśli ten materiał Ci pomógł, zasubskrybuj kanał FitFakt i napisz słowo start. W następnym odcinku pokażę Ci gotowe przykłady śniadań, które wzmacniają odporność krok po kroku. Twój poranek to najlepszy lek, jaki masz. Zacznij go mądrze już jutro.